Moi drodzy, w trakcie reformacji i w latach później, w XVI wieku i później, często jako katolicy i protestanci, ujmując wszystkie te różne wyznania jako jedną grupę, co samo w sobie jest nadużyciem, ale dla prostszego wykładu ujmijmy ich wszystkich jako protestantów, nawzajem się krzywdziliśmy i krzywdziliśmy się, to jest, moi drodzy, takie bardzo delikatne powiedzenie, no bo płonęły stosy w wielu miejscach, a jakieś przesiedlenia i innego rodzaju prześladowania, no to były na porządku dziennym. No ale aż szło do przelania krwi. Moi drodzy, dzisiaj z perspektywy czasu uważamy to za jedną wielką głupotę. To znaczy dzisiaj nie chcielibyśmy się tego dopuszczać, gdyby dochodziło do rozłamu religijnego, ale kiedyś, i trudno dzisiaj to powiedzieć no tak wprost, czy przyczyna była tam religijna, że to rzeczywiście wśród ludzi prześladujących się nawzajem, czy ze strony protestanckiej, czy katolickiej, czy ta motywacja była religijna, czy czysto polityczna, ale na pewno często była wykorzystywana jako cel w polityce, żeby swoje ugrać na konflikcie religijnym. A więc, moi drodzy, nawet załóżmy naiwnie dosyć, że to był konflikt na tle religijnym, nie? Wzajemna nienawiść chrześcijan przeciwko sobie, bo ktoś zaczął swoje chrześcijaństwo w inny sposób wyznawać. I teraz, moi drodzy, tak, no dopuszczaliśmy się tych wzajemnych aktów nienawiści, no ale moglibyśmy powiedzieć, to, moi drodzy, jest nasza wewnętrzna sprawa chrześcijan, nie? Nasz wewnętrzny problem między sobą. Bo jednak jak spojrzymy w to, w co wierzymy w różnych wyznaniach chrześcijańskich, to na ogół tam zgadza się Urząd Statystyczny, wiadomo skąd, nie się posługuje takimi danymi, ale powiedzmy 99% mamy tego samego, nie? No różnice są w niuansach w wyznaniach chrześcijańskich, co chodzi o teologię. Oczywiście te niuanse potem przekładają się na praktykę życia religijnego bardzo mocno, nie? Bo raptem się okazuje, że gdzieś nie ma kapłaństwa z powodu jednego niuansu, nie? Nie ma kapłaństwa takiego jak u nas w Kościele katolickim, no bo kapłaństwo Jezusa Chrystusa jest, nie? No ale przez te niuanse potem na praktykę życia się przekłada i na zewnątrz różnimy się bardzo, bardzo mocno między sobą, ale co chodzi o istotę, o taką podbudowę teoretyczną, to różnice między nami, moi drodzy, są niewielkie.
I dlaczego w ogóle o tym mówię? No bo konflikty, które między nami zachodziły, choć były bardzo mocne, były konfliktami takimi czysto wewnętrznymi, nie? To tak naprawdę na samym początku, no to kto się kłócił między sobą? Znów w cudzysłowie kłócił się. No katolik z katolikiem. To dopiero wskutek jakby niemożliwości dojścia do porozumienia, to część katolików zaczęła jakby nazywać się inaczej i stąd mamy te różne wyznania chrześcijańskie, no bo wszystkie biorą się z katolicyzmu. Moi drodzy, to było coś, co jakby pochodziło z naszego łona. Myśmy sami to nawzajem wytworzyli. Sobie nawzajem ten los zgotowaliśmy. Ale w trakcie tych konfliktów no, cierpieli konkretni ludzie i z perspektywy jednego wyznania i z perspektywy drugiego wyznania mamy swoich męczenników tamtych czasów. To znaczy są ludzie, którzy aż do przelania krwi bronili katolicyzmu i aż do przelania krwi bronili swojego wyznania protestanckiego. I moi drodzy, te kwestie są takie no, nie do rozwiązania, no bo ktoś albo tak wyznaje swoją wiarę, albo tak. No i każdy swojego będzie bronił, będziemy okopani na swoich pozycjach. Ale pojawia się, moi drodzy, taki <clears throat> problem, w cudzysłowie problem, bo tam naprawdę żadnego problemu nie ma, ale problem na przykład takich postaci jak chociażby, moi drodzy, taki Paul Schneider albo Karl Friedrich Stebelring. Czytam te nazwiska z ekranu, bo sam ich nie znałem, taki musiałem szybki research zrobić. I moi drodzy, jaki jest problem z tymi ludźmi? Obaj byli Niemcami, obaj byli ofiarami nazizmu. Przeciwko tej ideologii bardzo mocno się przeciwstawiali. Byli za tym, żeby jakby no, potęga Niemiec rosła, ale nie w ten sposób, nie w tak nieludzki sposób i obaj ponieśli za to śmierć, że występowali przeciwko swojemu narodowi w obronie godności człowieka. Moi drodzy, z perspektywy naszej problem jest taki, że oni byli duchownymi protestanckimi. A i moi drodzy, co z takim człowiekiem zrobić? W sensie, jak my mamy na niego patrzeć? No kurczę, protestant nie umiał zauważyć katolickich racji, zauważyć, że żyje w błędzie, no ale z drugiej strony to byli ludzie, którzy w tej tradycji się wychowali, którzy byli mocno zaangażowani religijnie, no wierzący byli. Inaczej trochę wierzący niż my, ale wierzący byli, bo byli duchownymi w swoich wyznaniach i to bardzo oddalonymi już od czasów reformacji samej, więc to dla nich była już wielowiekowa tradycja rodzinna, żeby wierzyć akurat w ten sposób. Nie mieli czegoś takiego, że porzucili katolicyzm i teraz ja sobie będę nimi gardził, bo odrzucili wiarę i poszli gdzie indziej. No nie, wychowali się w tej kulturze protestanckiej, wychowali się w rodzinach też takich, poszli zatem całożyciowo, jakby poświęcając się zawodowo głoszeniu dobrej nowiny, w trochę innym wydaniu niż my, ale jednak. I to tak mocno głosili tę dobrą nowinę, że występowali przeciwko swojemu narodowi, występowali przeciwko demokratycznie wybranemu władcy, wiadomo komu, występowali nawet przeciwko swoim liderom religijnym, którzy to jako biskupi, powiedzmy protestancy, popierali nazistów w Niemczech, nie? Jako tych, którzy przywrócą wielkość Rzeszy. No i ci ludzie przeciwko temu występowali i zapłacili za to najwyższą cenę. A więc, moi drodzy, można powiedzieć na wskroś, bardzo dobrzy ludzie, no, ale protestanci. No i moi drodzy, to są ludzie jednak już z perspektywy lat po reformacji, to nie są ludzie, którzy pogubili się w katolicyzmie, coś tam trochę inaczej uważali. No nie, to jest ewidentnie jakby osobna od nas wspólnota, ktoś, kto jest na zewnątrz nas, ktoś, kto nie jest spośród tej naszej owczarni, do której my przynależymy. Nie modli się z nami, nie chodzi z nami do kościoła, mówi, że szczegóły, w które my wierzymy, które stanowią treść naszej religijności, to głupoty, to rzeczy zupełnie nieistotne, to sprawy, które myśmy sami sobie wymyślili. No na gruncie teologii bardzo mocno się między nami różnili. No a jednak, kurczę, tacy odważni, tacy bohaterscy w swoich postawach, tak bardzo wierzący, tak bardzo autentyczni w swojej wierze. No i moi drodzy, no jak ich nie szanować, to jeszcze żeby oni byli z czasów reformacji, no mógłbym nimi pogardzić, ale no nie po tylu latach, nie? Moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Dlaczego pokazuję takie sytuacje? Bo to nam dobrze bardzo obrazuje to, co dzieje się w dzisiejszym czytaniu. W czytaniu z Dziejów Apostolskich, które macie w opisie tego filmu. Moi drodzy, pierwszy wiek, a na pewno pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt lat po śmierci Chrystusa, to religia chrześcijańska dla judeo-chrześcijan, czyli dla tych pochodzących spośród Żydów, To nie było nic innego niż judaizm. To była naturalna konsekwencja i kolejny etap w rozwoju judaizmu. Musimy to sobie zrozumieć. Bo możemy sobie mieć takie wyobrażenie, bo słyszymy, że Jezus założył Kościół. To możemy sobie od razu pomyśleć, że pewnie Jezus przyszedł i w którymś momencie zebrał sobie apostołów i powiedział tak: kończymy z tym żydostwem, <laughs> zaczynamy chrześcijaństwo, ty będziesz papieżem, ty biskupem, ty prezbiterem, ty diakonem, ty, Judaszu, <laughs> będziesz kanclerzem, będziesz zbierał pieniądze, my tu zaczynamy nową organizację. No nie, moi drodzy, oni wszyscy byli Żydami, dla nich po prostu w tym judaizmie przyszedł Mesjasz, którego się spodziewali i dalej sobie byli Żydami. Oczywiście inni Żydzi, którzy nie uwierzyli w Jezusa, mówili, a wy nie jesteście prawowierni, no ale oni sami w sobie wiedzieli, że to właśnie ci, którzy uwierzyli w Chrystusa, są prawowierni, a ci, którzy go nie przyjęli jako Mesjasza, to oni są odszczepieńcami od prawdziwego judaizmu. Zrozumiejmy perspektywę tych pierwszych chrześcijan. Dla nich ludzie spośród narodów, czyli ci etnochrześcijanie, ci, którzy uwierzyli w Jezusa, byli takimi ludźmi, którzy się przyłączają do tego judaizmu, bo Chrystus ich zaprosił, że mogą teraz stać się tymi Żydami, ludźmi, którzy przyjęli Mesjasza żydowskiego, mimo że nie należą do narodu wybranego. Więc to jest taka perspektywa, że to dalej jest judaizm. I moi drodzy, z taką głową, z takim wyobrażeniem, z takim spojrzeniem na świat pierwszych chrześcijan widzimy scenę, kiedy to jeden właśnie spośród wierzących imieniem Ananiasz słyszy, taką wizję ma od Pana Boga, polegającą na tym, że ma się do nich, zapowiadającą też, że ma się do nich przyłączyć Szaweł. I my, moi drodzy, możemy być w lekkim szoku, ale nie w szoku, że się Szaweł nawrócił, bo do tego jesteśmy przyzwyczajeni, ale możemy być zaskoczeni, że ów Ananiasz dyskutuje z Panem Bogiem. To znaczy mówi mu: Panie, to jest nie w porządku. Ten Szaweł nas prześladuje, ty się mylisz, twoja decyzja jest niewłaściwa. To, moi drodzy, <laughs> brzmi głupio i jest głupie. To znaczy, czy nam się mieści w głowie, żeby dyskutować z wolą Pana Boga? No jeżeli usłyszelibyśmy w sposób wyraźny i wierzylibyśmy, że to rzeczywiście pochodzi od Boga, to cokolwiek Bóg by nam powiedział, no to przyjęlibyśmy za prawdę, nie dyskutowalibyśmy z tym, a tutaj Ananiasz stara się z tym dyskutować. I ta dyskusja, moi drodzy, może nam stać się bardziej zrozumiała, jak pojmiemy, w jakim wielkim dysonansie znalazł się Ananiasz, w tak wielkim dysonansie, w jakim my się znajdujemy, kiedy widzimy męczenników protestanckich. I to Mówię, nie z czasów reformacji, tylko z czasów o wiele późniejszych. Gdy widzimy męczenników niezwiązanych nawet z konfliktem właśnie na gruncie katolicyzm, protestantyzm, ale na przykład innych męczenników protestanckich, o których nie wspomniałem, którzy na przykład ponieśli śmierć w krajach misyjnych z ręki pogan. No moi drodzy, to jest sytuacja, w której my nie wiemy, jak się odnaleźć. To znaczy zauważamy, że rzeczywiście Bóg w jakiś sposób na nich wpływał, oddziaływał na nich, no a z drugiej strony <laughs> widzimy, że są z nami w konflikcie. I w tej sytuacji właśnie znalazł się Ananiasz. To znaczy on widział, że Bóg wpłynął na Szawła, że Szaweł się nawrócił, nie? Że Szaweł został wybrany przez Boga, że ma jakąś szczególną misję i Ananiasz to akceptował, nie? Bo no okej, jest to Szaweł wybrany przez Boga. Ale widział też, że Szaweł jest człowiekiem, który prześladuje wspólnotę. I to, moi drodzy, w żaden sposób się nie zgrywa. Jedno do drugiego no nie pasuje. To tak jakby nam szef powiedział, że wiesz, ten pracownik podkrada pieniądze czy jakieś takie półprodukty z fabryki, nie? Ale on jest bardzo dobrym pracownikiem, on mi się przyda. No jak ci się przyda? Albo cię okrada, albo pomaga ci zarabiać. No, nie można jednego z drugim połączyć. I tak samo Ananiasz miał problem, żeby połączyć, jak to możliwe, że prześladowcę Kościoła, kogoś, kto zabija naszych współbraci, kogoś, kto jest na zewnątrz względem nas, kto nie traktuje przyjścia Mesjasza jako coś prawdziwego, a wręcz przeciwnie, traktuje to jako błąd, wielki błąd, którego dopuściła się część Żydów, których my nazywamy dzisiaj judeochrześcijanami, i w związku z tym no, prześladuje, to jak on może być wybrany? To, moi drodzy, nijak do siebie nie pasuje, tak jak powiedziałem. Więc nie dziwmy się właśnie tej reakcji, która w Ananiaszu zaszła. I teraz, moi drodzy, na czym Pan Bóg każe się Ananiaszowi skupić? Bo Bóg rozumie, nie? Jak ten chrześcijanin, w jakim znalazł się dziwnym położeniu, kiedy ma przyjąć do siebie prześladowcę Kościoła. Bóg każe mu skoncentrować się tylko na tym wybraniu przez Pana Boga. To znaczy Bóg nawet mu nie tłumaczy, że wiesz, Ananiaszu, Szaweł był człowiekiem wierzącym, on myślał, że robi dobrze, dlatego mu trzeba wybaczyć, trzeba mu wytłumaczyć, że robił źle, ja już mu to zresztą powiedziałem, on wie, że to robi źle, do niego to już dotarło albo zaczyna docierać, to weź tak spójrz na niego bardziej przychylnym okiem. Tego wszystkiego mu Pan Bóg nie mówi, chociaż to prawda, to rzeczywiście Tak można by było opisać, co działo się z Szawłem, nie? Że on nie był człowiekiem na wskroś złym. On był człowiekiem, który po prostu był w wielkim błędzie i konsekwentnie za tym błędem w zgodzie z własnym sumieniem szedł. Ale to nieważne, moi drodzy. Na to Bóg nie zwraca uwagi. Bóg zwraca uwagę tylko na to, że wybrał owego Szawła do swojego dzieła. Że Szaweł będzie teraz realizował plan Boży. Więc my, moi drodzy, kiedy patrzymy na historię Kościoła i naszych konfliktów wewnętrznych, a potem i zewnętrznych, kiedy otwiera się przed nami perspektywa współpracy, rozwoju, czy w ogóle współistnienia z innymi wyznaniami chrześcijańskimi, które są w dużej mierze jakby częścią nas, bo są do nas bardzo podobne po prostu, a zarazem jakoś są na zewnątrz, jakoś bardzo wyraźnie są na zewnątrz względem nas, to moi drodzy, my nie musimy nawet zastanawiać się, czy taki człowiek, wyznawca jakiegoś odłamu protestantyzmu, czy możemy to też przełożyć na prawosławie, tylko to już nie będę <laughs> mieszał, ale to samo dotyczy prawosławia, tylko będę trzymał się dalej przykładu z protestantami. Nie musimy w ogóle starać się zrozumieć, co dzieje się z tym człowiekiem na gruncie tego, że ten człowiek jest w błędzie. To znaczy, my nie musimy sobie rozkminiać, co stanie się z takim człowiekiem po śmierci, no bo przecież był heretykiem. No nazywajmy rzeczy po imieniu. W przypadku protestantów mówimy o herezji protestanckiej. To, moi drodzy, jest sprawa, którą Bóg pozostawia dla siebie. Tak samo jak w przypadku Szawła. Oczywiście chrzest, który przyjął, zmazał wszystkie jego grzechy, więc to jakby zostało wyautowane w ogóle z kwestii winy, ale to jest sprawa, którą Bóg pozostawia dla siebie. Nie daje Ananiaszowi prawa do tego, żeby się Ananiasz tym zajmował. Nie mówi, że to weźcie wy teraz Szawła, osądźcie go, tylko go nie zabijajcie, <laughs> ale go osądźcie. Musicie go tam dobrze ocenić, przebadać sprawę. No a jak już go tam skażecie, na przykład, nie wiem, na jakieś tam pokutę długotrwałą, dziesięcioletnią, jak już go skażecie, jak on ten wyrok wypełni, to oddajcie mi go, a ja go poślę do narodów. No nie, moi drodzy, Bóg nie dał takiego prawa Ananiaszowi i reszcie wspólnoty, żeby wywarli pomstę na Szawle, która mu się należała, no bo czynił rzeczy złe. A jednak Bóg nie oddaje tego prawa sądzenia Szawła. Więc moi drodzy, też nie musimy się nad tym zastanawiać. To znaczy nie musimy myśleć, Co będzie z tym człowiekiem, który jest protestantem, który tkwi w błędzie heretyckim? Co z nim będzie? Jak go Pan Bóg oceni? No, czy pójdzie na potępienie, czy zostanie zbawiony, a jak zbawiony, to jak się to stanie, jakim cudem będzie to możliwe? W ogóle to nie jest kwestia, którą my musielibyśmy się zajmować. Jeżeli mamy przed sobą perspektywę zrobienia czegoś dobrego, czegoś, co szeroko moglibyśmy nazwać głoszeniem Ewangelii, niezależnie czy to będzie, wiecie, wprost mówienie kazań, dzielenie się rozważaniami, czy może działalność charytatywna, albo działalność zupełnie świecka, ale jakby z podkreślaniem tego, że robimy to ze względu na naszą wiarę, nie? W duchu ludzi wierzących. To nieważne, jaki to będzie miał objaw, to głoszenie dobrej nowiny, to na tym mamy się koncentrować. I to, moi drodzy, jest jedna z podstaw, dlaczego istnieje właśnie ekumenizm, dlaczego staramy się dogadać na gruncie innych wyznań religijnych. Bo, moi drodzy, my nie musimy ustępować sobie nawzajem w kwestiach teologicznych. To znaczy, jak mamy między sobą różnice zdań, to my możemy trwać okopani na tych pozycjach. W sensie nikt nie musi tu kosztem drugiej strony ustępować, żeby tylko nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Bo to, moi drodzy, byłaby zdrada samego siebie. No jeżeli mamy pełne przekonanie co do swojej rzeczy, nie co do swojego podejścia, no to są dwie możliwości. Albo jesteśmy w prawdzie, albo jesteśmy w błędzie, nie? I każdy swoimi błędami powinien się zajmować i swoją prawdą. Czyli ja mam się zastanawiać, czy mi katolicyzm pasuje? Okej, to nie jest <laughs> jakby, to nie jest tak, że mamy teraz rano wstać i zastanawiać się, czy ja chcę być katolikiem w życiu. No nie, moi drodzy, ale gdyby ktoś na przykład przeżywał jakiś taki kryzys swojego katolicyzmu i zastanawiał się, czy mi czasami lepiej nie będzie wyznania jakimś protestanckim. Ja twierdzę, że nikomu nie byłoby, ale to jakby i tak nie jestem w stanie narzucić komukolwiek takiego sposobu patrzenia. No ale to każdy sam musi się tym zająć jako dorosły człowiek, rozkminić sobie, czego on chce w życiu. I każdego z nas za ten wybór Pan Bóg oceni. I to będzie decyzja Pana Boga, czy tego człowieka potępić, czy tego człowieka zbawić za jego wybór, za wybór, którego dokonał. Bo, moi drodzy, wielkim błędem dawnych czasów było to, że myśmy ten sąd brali we własne ręce. Zupełnie niepotrzebnie. Oczywiście, no.
Być może to była tylko taka przykrywka, <laughs> nie? Że ja będę teraz wolę Pana Boga wypełniać, a to była czysta polityka i to nie miało nic w ogóle wspólnego z prawdziwą wiarą. Nie wiem, nie jestem ani historykiem, ani nie żyłem w tamtych czasach, więc bardzo ciężko mi jakby wypowiadać się na ten temat, że było tylko tak albo tylko tak, pewnie to było skomplikowane po prostu. Ale moi drodzy, nauczywszy się na tamtych błędach, po prostu tego błędu nie powielajmy w naszym podejściu, kiedy spotkamy się z innymi wyznawcami Chrystusa. Uświadamiajmy sobie, że oni też w jakiś sposób mają swoje powołanie, inne od naszego i nie musimy, po prostu nie musimy wypowiadać się na temat ich wiary, ich losu, tego, jak ich Pan Bóg osądzi, za co ich nagrodzi i za co skaże. I tylko to, moi drodzy, chcę powiedzieć. <laughs> Bez mówienia, że wszyscy będą zbawieni, to w co wyznajemy, to nie ma znaczenia. Nie, moi drodzy, nie wszyscy będziemy zbawieni i to, co wyznajemy, ma znaczenie, tylko po prostu wydawanie sądu nad konkretnym człowiekiem nie zależy od nas. I moi drodzy, możemy bronić naszego katolicyzmu, ale nie musimy atakować drugiego człowieka. Możemy zgłębiać to, w co wierzymy i to reprezentować i to głosić, ale bez plucia na drugiego człowieka, który wierzy inaczej. Czemu ja to w ogóle muszę tłumaczyć w XXI wieku? Moi drodzy, to jest taki absurd, jak ja sam siebie słyszę, jakbym pięciolatkowi tłumaczył, a ludzie, z którymi ja się na co dzień spotykam, zupełnie tego nie rozumieją. To jest, moi drodzy, straszne. To każdy z domu powinien to wynieść, ale tak, moi drodzy, jest. A to, nad czym mamy się skupiać, to, moi drodzy, nad tym, co możemy razem zrobić, do czego możemy razem dojść mimo różnic, gdzie te różnice nie mają znaczenia, więc jakby no, fajnie by było stanąć przy jednym ołtarzu Chrystusowym wszyscy chrześcijanie, żeby przy tym ołtarzu się spotkali, ale ani ja nie mogę tego zrobić, ani ty nie możesz tego zrobić, więc no, jedyne, co nam zostaje, to współpracować na innych przestrzeniach, tam gdzie się nie różnimy. I moi drodzy, takie współprace są. Kto na przykład najbardziej broni prawa do życia dzieci nienarodzonych w Stanach Zjednoczonych? Katolicy i baptyści. Dwa różne wyznania chrześcijańskie, dwa różne, ale pod tym względem nasza nauka, nasza wykładnia jest dokładnie identyczna. Bo nie wchodzi w ogóle w religię, nie? To jest kwestia światopoglądu takiego antropologicznego, a nie teologicznego, nie? Więc tam różnic nie ma. I moi drodzy, kiedy spotykamy się już na żywo, kiedy mamy kontakt, nie? Bo nie wiem, naszym zięciem na przykład zostanie protestant albo sąsiad prawosławny się sprowadzi, to już wiemy, czego mamy unikać, a do czego możemy dążyć.
Jeżeli to rozważanie Wam się spodobało, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.